Witam was wszystkich, z tej strony Zetnix i witam w kolejnym odcinku z Pizza Tower. W ostatnich odcinkach żeśmy robili do końca już grę na 100%, a dzisiaj, skoro są święta, to zrobimy sobie halloweenowe rzeczy, jakie zostały dodane w Pizza Tower jakiś czas temu, już dawno temu. Tak, gramy Wesołych Świąt, by the way, bo pewnie to wychodzi gdzieś tak 27, 26, coś w tym stylu. Także no, Wesołych Świąt. <laughs> No i na czym polega halloweenowy update? Jakby w sensie, jak jest 31 października ustawiony na... Chyba to jest przez cały październik, jak dobrze myślę. No, włącza się jakby tryb halloweenowy, gdzie jak widać postacie są przebrane w samym lobby oraz na każdym z poziomów jest ukryta właśnie jedna dynia. Jak widać, trzeba znaleźć 20, żeby odblokować te dziwne drzwi. Więc tym się właśnie zajmiemy w tym odcinku i przy okazji, jako że to jest bonusowy taki odcinek ze wszystkim, to przy okazji pokażę inne dodatkowe rzeczy. Znaczy jedną dodatkową rzecz, jaka była, ale nie będę jej przechodził, bo ona trwa trochę długo. <laughs> Co to jest? O mój Boże. Dobrze, także zaczniemy sobie od pierwszego poziomu, od John Gutter. Tak? John Gutter chyba to się nazywa. I szukamy dyniów. O, słyszę. Tutaj jest, dobra. Właśnie, jak jest dynia, jest się blisko dyni w danym poziomie, to słychać charakterystyczny dźwięk i muzyka w tle się wycisza. Także tak wygląda właśnie szukanie dyń w tym, jakby tym halloweenowym evencie w tej grze. No, także można wyjść i po prostu już będę po prostu wycinał, jak jakieś śmieszne rzeczy zobaczę, albo właśnie będę znajdował dynię. O! Okej. Dynia jest, w Pizzascape dynia jest w pokoju, gdzie się wchodzi po skarb. Tutaj przy samej lewej ścianie. Okej. Kuźwa. Dynia w tym poziomie jest dopiero po Pilarzonie w Ancient Cheese. Strasznie daleko. Mam nadzieję, że inne dynie nie będą tak daleko.
Jesus, też przy samej końcówce Bloodsauce Dungeon jest dynia. Też zapomniałem wspomnieć, że dynie nie pojawiają się w ogóle w sekretach, ani też nie trzeba przechodzić poziomu, żeby dynia się zaliczała jako zebrana. Jak widać, tutaj jest w lobby. Więc tak, to o tym jeszcze chciałem wspomnieć. A jak widzicie to oczko tutaj, to będzie na potem. Okej. O, dostałem ubrania za 5 dyń. No tak. Dynia tutaj znajduje się po wyjściu z UFO dopiero. Podczas ucieczki, jak widać. A mówiąc o tego ubraniach, to przecież odblokowałem ostatnio dosyć fajną... <laughs> Krowa! Mu! Dobre. O mój Boże. Ale tak, jak mówiłem. O, ubrania właśnie. Bo odblokowałem kilka nowych. Na przykład... Ale dobra. Od początku. Czarne. Za pokonanie każdego bossa bez oberwania, czyli każdego bossa na P. I to, Goldenman. Za zrobienie wszystkich tego zadań, czyli zdobycie wszystkich achievementów, więc git. I to się odblokowywuje po pokonaniu właśnie Pizzaface'a na P, jeżeli wszystkie inne zrobiło. A ubranko Candy Wrapper. Dobra, to sobie to założymy i lecimy dalej. Bossowie chyba nie mają dyń. Sorry, że gadam przez nos, ale zima jest fajna, lubię zimę, ale to, że mi się nos zatyka cały czas, mnie irytuje okropnie. Ech. O. O, dobra. Dynia jest w... niedaleko pokoju z Pilarjonem, kiedy... O, niedaleko drugiego sekretu, tak będzie łatwiej chyba powiedzieć. Jak jest jako duch, jest tutaj w rogu, także spoko. O! Okej. <laughs> Dynia jest w tym pokoju. Tutaj zwykle się robi ten achievement, żeby zabić Super Tauntem trzech przeciwników, jak dobrze pamiętam. Więc fajnie, że tutaj ukryli tą dynię też.
O, b, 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 b. Ledwo co usłyszałem to. To jest w tym miejscu, Jesus. Usłyszałem, nie wiem, z jakieś pół sekundy, kurde, muzyczki takie, o kurde, tutaj jest, tutaj jest. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Okej. <laughs> Czy to jest Noise jako królik? <laughs> Bruh. Dynka jest świeżo po zdobyciu tej pierwszego toppinga, widzę. Ej, chyba, jeżeli dobrze myślę, to następna dynia da nam kolejne ubranko, więc fajnie.
O, dobra, cofnąłem na sam start. Kuźwa, tutaj. Po drugiej skoku. O, tutaj. Dobra. Ej, są. <laughs> Zakrwawione ubranka. Okej. <laughs> Musiałem spać, żeby dwa razy, kurde, żeby to zdobyć, ale zdobyłem. A, ciki dynia. Trzeba się tutaj cofnąć w Krastkowie. A! Żeby móc ją jeść. Dobra. Tu. Nie, nie, nie. Bruh. Tej? Nie to. Dziękuję. Jesus. <laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O, o, o. Okej. Dynia w minigolf w golfie jest w Soda Corsie. Good to know. Okej. Najwidoczniej Peppino miał zakaz zbierania dyni, bo wylądował w więzieniu, zanim mógł zebrać dynię z tego poziomu. Okej. Zastanawiałem się, gdzie jest dynia w tym pokoju, ale dobra. Czyli trzeba najpierw odmrozić wszystko. Uff. Już myślałem, że może właśnie trzeba nie było rozmrażać. Okej, uff. O, okej. Dobra. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest, bo przeciwnicy zakryli. <laughs> Hehe. Dobra, i kolejną bramkę zdobyte. Aż się w nie szybko przebiorę, tylko gdzie była tutaj przebieralnia? Chyba na górze. Nie na dole, a nie, tutaj na dole jednak. Tu, jaki... Co to jest? Szczurołak? <laughs> O. Jesienne ubranko. Jesteśmy jesieniarą teraz. Peppino jesieniara. Okej. Świeżo po pokonaniu Jean-Pilara w Okupa. <laughs> Biedny Snotty. <laughs> O nie. Powrócił z martwych w tą halloweenową noc. Przepraszam. Jeszcze raz bardzo cię przepraszam, że cię zabiłem. Ojej.
Lmao. <laughs> Bro. <laughs> Kuźwa, oj. Cudowne. A, shit. Okej. Dynka numer 17 z 30. A z 20 zwykłych poziomów. Nieźle, nieźle. O, wow. Ale szybko. Dosłownie na sam start poziomu. Dają. Okej, okej. Mi to gratka. W wojnie. Wojenna dynia nie lubi być, raczej lubi być na froncie, a nie w laboratoriach. A jeżeli się zastanawiacie, jaki jest 20. poziom, żeby znaleźć dynię, to oczywiście chodzi o Crumbling Tower of Pizza. I dynia numer 20. Ej, dyniowe ubranko. Cool. No to teraz tylko się widzimy już przed tymi drzwiami śmiesznymi. No, dyniowe drzwi. Jeszcze tylko zrobię szybkie przebranko w te dyniowe ubranko. Nawet zrymowałem nieźle. I co? Lecimy sprawdzić, co tutaj mamy. Tricky Treat. Zwróć uwagę na kolory strzałek. Zielona strzałka prowadzi do dyni na głównej drodze, a niebieska do pobocznej drogi. Ok. Czyli żeby zebrać wszystkie dynie, trzeba iść pobocznymi. Pumpkin Munchkin. Znajdź wszystkie ukryte dynie w grze. No to pewnie to zrobię w tym poziomie. Zdobądź wszystkie dynie w Tricky Treat w jednym poziomie, w jednym przejściu. Okej. Spróbuję to zrobić. Także co, nie ma na co zwlekać, lecimy. O! Ale śmieszna muzyka. Basically John Ghost, ale to jest dynia. Właśnie. Niebieskie, niebieskie. Tu do góry. Oj! Nie! Bro. <laughs> Okej, to cię zabiera na sam start poziomu. Praktycznie. Czyli po prostu jak cię złapie, to przegrywasz, warto wiedzieć.
Także lecimy, lecimy. Tutaj pyk. I zmisowałem. Mam nadzieję, że tam nie ma coś na górze jeszcze. Bruh. Do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że tam na górze nic nie ma do pominięcia. Nie, tylko jest po prostu tutaj, żeby się szybciej wbić na dół. Okej. Okay. No może teraz tego nie skiełbaszę. Jop. Lecimy dalej. O, jesteśmy duchem. Również. <laughs> Hehehe. No oczywiście, halloweenowy poziom. Muszę być duchem. Także lecimy, lecimy. O, ja pieprzę. O. Okej, dobra. Tutaj poboczna droga. Nie, dosyć szybka. Okej, ten pokój się wydaje dosyć prosty. I był bardzo prosty, tylko jak głupio zginąłem na początku. Tutaj w prawo do opcjonalnej drogi, dobra. Tutaj nie widzę problemu. O, jakby teraz tak głupio wpadło, by było śmiesznie. O nie! O nie, furasowe ubranie! Nie! Czemu? Ej, wiadomo, wilkołaki i tak dalej, ale furas! Nie. O. Dobra. Jep. Jak tu... Okej.
Na razie wszystko jest spoko, cacy. Chyba mi się wydaje, że tam trzeba było pójść jeszcze. Jop. <laughs> Dobrze, że ogarnąłem w porę. Okej, dynia numer 29. I chyba ostatnia będzie już tam po drodze. Także ej, udało się za szóstą próbą, hehe. Nie, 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 nie. O, <laughs> za blisko, za blisko. <laughs> Dobra, 30 dynia, achievement zdobyty. A nawet oba. Super. Udało się, zdobyłem oba achievementy. Właśnie głównie po to chciałem zagrać ten halloweenowy update, żeby zdobyć te dwa achievementy. I jedyne, co mi teraz zostało tak naprawdę, to przejść wszystkie poziomy na P. Gdzie już na jednym streamie trochę porobiłem poziomów, chyba pierwszy, drugi świat, no może trochę trzeciego nawet. Więc z czasem na pewno wyjdzie film, jak robię wszystkie poziomy na P. Zobaczmy to ubranko za 30 dyń, bo za Furasa się nie przebiorę, nie ma co. Uuu, oczy. O, fajne, fajne. Trochę jak ten. Trochę vibe daje tego fałszywego Peppino. No i może wreszcie wspomnę tylko o tych oczach, o co z nimi chodzi. Lądujemy w tak zwanym... Przy okazji jest tutaj odpalenie muzyki ze wszystkich poziomów. A ten poziom nazywa się Secrets of the World. Polega on na tym, że przechodzi się wszystkie sekrety w grze pod rząd na jednym czasie i każdy z tych poziomów ma chyba jakieś tam 10-15 sekund do przejścia. Nie, po prostu nie chcę teraz tego pokazywać na wizji, raczej będę to pokazywał, jak będę robił poziomy na P, bo tutaj też można rangę dostać. Więc pewnie to tym się zajmę właśnie w następnym odcinku. Znaczy następnym odcinku z Pizza Tower, jaki wyjdzie. I poza tym jeszcze jakie inne sekrety są. W każdym lobby, nawet chyba znalazłem jedno na wizji podczas tej serii, jest właśnie takie coś jak sekretne pomieszczenia, w których są jakieś śmieszne małe smaczki czy coś. Takie nieznaczne. Jeżeli chcecie ich dowiedzieć się, gdzie one są, polecam samemu poszukać. Tutaj gdzieś po ścianach, gdzieś po suficie. Różnie to jest z tymi sekretnymi pokojami. Nie wiem dokładnie, gdzie jest ta na pierwszym piętrze. O, jest nawet. Mogę pokazać. Jest stara wieża. <laughs> <laughs> Więc to jest takim śmiesznym. No i tak zawsze jest takie coś. Na każdym piętrze chyba nawet dwa są na niektórych piętrach. Więc warto zwrócić na to uwagę. A tak, no to co jeszcze zostało? No mogę wspomnieć jeszcze o tym, że można grać jako Noise. Oczywiście po przejściu gry jako Peppino i to było w update'cie dosyć chyba rok temu dodane. Rok temu, w sensie 2024. I praktycznie jest inny playstyle, ale tak naprawdę przechodzi się przez wszystkie poziomy tak samo. W sensie takie same poziomy, nie ma żadnych nowych, specjalnych pod Noise'a, więc nie będę tego robił. Ale no. Wydaje mi się, że chyba o wszystkim wspomniałem już tak naprawdę, co mógłbym. Bo praktycznie ta gra jest w 100% ukończona. Wreszcie, po tylu miesiącach, musiało mi pół roku zejść, żebym to skończył. A to głównie, żeby dokończyć ten świat drugi, świat piąty i tak dalej. Więc ja się cieszę z tej gry. Ja dobrze się bawiłem przy tej grze. I co? Pora na następną serię tak naprawdę. Następna seria będzie z gry, która stworzona została przez polskiego indie dewelopera. I już z serii z tej, raczej serię, z której pochodzi ta gra, już była u mnie na kanale. Dawno, dawno temu. Więc pora na lekką rewitalizację, że tak powiem. Ale cóż, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o Pizza Tower, jak na razie. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystko, cała seria pewnie, jeżeli chcecie sobie odświeżyć, to oczywiście jest tam. Może postaram się te odcinki z stuprocentowania światów ułożyć, chociaż nie wydaje mi się, bo to było w trakcie serii i wtedy robiłem to z jakby kontekstem przechodzenia poziomu, więc raczej tego nie będę robił, ale polecam sobie playlistę całą ogarnąć, żeby sobie zobaczyć każdy świat na 100%. No i to będzie tyle. Lajknijcie, komentnijcie, subnijcie, Discorda macie w opisie, a ja już idę. Na razie.